Witajcie w powtórce Breakerem na mapie Berlin w losowaniu z dziewiątkami. Ciśniemy szybciutko do przodu, czekamy, aż nam się załaduje turbo dla dodatkowych 7 km na godzinę i tutaj na pewno bohater chętnie z tego skorzysta, no bo jednak jechać 37-38 km na godzinę byśmy chcieli i to się przydaje bardzo często. Na pewno na początku bitwy, jeśli chcemy gdzieś dojechać do jakiejś pozycji, zrobimy to zdecydowanie szybciej niż taki Badger, ale też ma ta mechanika pewne ograniczenia, ponieważ jeśli tylko zwolnimy, to przestanie nam się tak jakby generować ta dodatkowa moc do turbinki, która nam właśnie pozwala tak szybko jechać i stracimy dużo na naszej mobilności. To jest duży taki minusik, ale zbalansowane też musi tutaj być. Zresztą teraz widzimy, jak nam cała ta moc ucieka z tej turbosprężarki przy naszym celowniku. A i pięknie tutaj przybiliśmy tego Kranwagna po garnku, mimo że to nie jest wcale taki łatwy cel, no to jednak po tych garnkach jakoś od czasu do czasu siądzie, a że mamy wysoką celność, no to tutaj też nawet jesteśmy w stanie trafiać w tak małe punkty jak garnek kranika. No niestety jednak obiekt 705A żadnego garnka tutaj nie ma i to dla nas jest duży problem. On nawet tutaj stoi i się nie rusza. My tutaj ładujemy bardzo krótko, jak sami widzicie, DPM 4,5 tysiąca, czas przeładowania niecałe 6,5 sekundy, więc tutaj na pewno nieźle to wygląda. Strzelają do nas rywale, póki co odbijają się od nas, ten pancerz robi tutaj robotę, a Contriver zbiera pestkę za pestką. No ma ten garnek jeszcze Type 5 Heavy, próbował nam się wbić w nasz niewielki, ale garnek i na szczęście im się to póki co nie udaje. Widzimy, że na razie bitwa jest taką typową bitwą pozycyjną. Nie wiem, czy przypadkiem tutaj w bok, ten wystający bok w kranie ten pocisk by nie wszedł. Tam jest ogólnie miękko i może tutaj bohater miałby te prawie 500 uszkodzeń więcej. Obiekt 705 popełnia błąd, przestał się do nas ustawiać frontem, jest tutaj lekko skątowany i to daje nam możliwość, żeby go tutaj raz przebić, teraz nawet drugi. On chyba nie do końca jest w stanie powiedzieć, jak szybko my tutaj ładujemy, ale to, co jest najważniejsze, to popatrzcie, jak teraz nasza drużyna tutaj atakuje. Ciśniemy już od strony respa rywali, tam podjeżdża MBTB CS Imbetable, czy jak to tam się czyta.
Też jest naszym plutonowym i tutaj widać, że drużyna przeciwna jest skutecznie zamykana, oddali ogromną kontrolę mapy w tym momencie i nie ma co się dziwić, że prawdopodobnie oni tę bitwę już w tym momencie mają przegraną. My jesteśmy w stanie rywali powoli, ale skutecznie tutaj punktować. Teraz jeszcze Kranvagn dostaje i on, mimo tego, że ma naprawdę dosyć twardą tą wieżę, to tutaj za bardzo się też nie popisał. Ostatni EBR 90 na drugiej flance jeszcze póki co trzyma się przy życiu, ale to jest kwestia dosłownie może kilkunastu minut. Taschenratte wydaje się, że zajedzie nas lada moment od boku i tutaj bohater władował się w całkiem mocny ogień krzyżowy. Powinniśmy się schować jak najszybciej. No niestety przyjęliśmy ten pocisk Type'a 5 Heavy, Type'a 4 Heavy kończymy po dolnej płycie. No niestety teraz stracimy pewnie sporo punktów wytrzymałości w starciu z tym Taschenratte. No jednak mamy odsłoniętą dolną płytę, ale najważniejsze jest to, że nasz DPM tutaj będzie w stanie robić robotę. Wsparcie od sojusznika też mamy, dlatego udało się go skończyć. Drugą stroną mapy po moście jedzie E77, tutaj też szybko trafia do garażu. Akurat w tym przypadku Dzik nam pomógł go wykończyć i już zajeżdżamy na plecy naszych rywali. Tutaj obiekt 705A, po drugiej stronie jeszcze obiekt 704, więc tutaj uważajmy, 705 strzeliła, BZ jest na przeładowaniu, MBTB może lada moment zginąć, niestety tak się dzieje po strzale. T95 trafia do garażu, my jesteśmy tutaj dosyć skutecznie w stanie utrudniać naszemu sojusznikowi strzelanie w tego obiekta 705, przyblokowaliśmy go, ale tutaj na szczęście udało nam się go skończyć. Teraz kolejny duży problem jak pancer, ale on strzelił w Horika, można wyjechać, tylko że jest taki dosyć znaczący problem. Oni tam mają wsparcie od obiekta, od arty, tam jeszcze gdzieś siedzi ten street, więc powinniśmy tutaj na pewno uważać na to wszystko, co się będzie działo. Jak pancer już przeładował, na szczęście się odbił, my jesteśmy teraz go w stanie wydoić w jakieś 20 sekund, więc on jeszcze zmieści w nas pewnie jeden pocisk. Obiekt strzelił, jesteśmy dla jak pancera na strzał. Jeszcze tutaj jest to T95, powinniśmy jak najszybciej go tutaj ubić, on już będzie miał za chwilkę pocisk, na szczęście nie udało mu się go w pełni załadować, a było blisko. T95 niestety nas przebija.
Albo miał fatalną rolkę, albo chłopowi na pewno współczuję, bo tutaj 597 uszkodzeń to z 750 naprawdę kiepsko musiał mu polosować. To działo wyglądało jak na to topowe. Też nie miałem za bardzo czasu, żeby się nad tym skupić, ale i tak udało się go akurat skończyć. Przed nami STRV. Oby nas tutaj sojusznik zaraz nie wrzucił tego Streeta. W przeciwieństwie do STRV 103B możemy ładnie przebijać nie tylko w garnek, jeśli się dobrze ustawi, ale też na lewo i prawo od działa. To bardzo daleko na lewo i prawo od działa. Arta zostaje sama, na szczęście nas nie skończyła. Tutaj obawiam się, że niestety jednak, ale Dzik dojedzie do niej jako pierwszy i tu może być trochę słabo. W teorii możemy tutaj wykonać misję, w praktyce chyba no jednak do końca to nam nie wyjdzie. Mamy załadowany pocisk odłamkowo-burzący, on ma 130 peny, więc na pewno bardzo dużo. Tylko teraz tak, Arta jest schowana gdzieś w rowie i no niestety, ale nasi sojusznicy ją tutaj ubili. Ale mamy nastrzelane 12 200 uszkodzeń, 7 fragów, więc tutaj na pewno bohater zaszalał. Wsparcie naszej drużyny też było w tym momencie ważne. Mało tego, zablokowaliśmy ponad 5000 uszkodzeń. Bitewka marzenie, każdy by pewnie taką chciał mieć, ale ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.